Not because of that, it's not because of money. Works in my blood and I kill 'cause I'm hungry. I kill 'cause I'm hungry. I kill 'cause I'm hungry. I'm gonna carry this. I'm gonna carry this shit on my fucking back. I'm gonna carry it. I'm gonna carry this. I'm gonna carry this shit on my fucking back. I'm gonna carry this shit on my fucking back.
Siemano wszystkim, tutaj DoubleDi, to jest następna misja i chyba ostatnia misja z Battlefielda 4.
Wyobrażałem sobie powrót do domu. Płynie prosto w pieprzoną pułapkę. Podczepić! Podczepić!
Zaraz po tej serii będzie Hardline, a teraz...
Surowe króliki i wojskowe racje. To jest wyzwanie.
Aha. Teraz mamy... Jesteśmy w samolocie i będziemy skakać na spadochronie. Irish się strasznie boi latania, tak mi się wydaje.
Linki bezpieczeństwa sprawdź!
Okej, linki bezpieczeństwa sprawdź.
Celuj w przeciwników na ziemi.
<laughs>
Sprawdzić sprzęt!
Spoko. Luzik, luzik.
Dobra, no to widzimy się na dole. Będzie dobrze, musi być kurwa dobrze.
No i będzie, spokojnie. Dobra, jazda, jazda.
Gotowi!
Tak, gotowi, lecimy.
Dawać! Już! Już!
No i git, lecimy.
Już! Ale kanał!
No, trochę grubo.
Grabarz 3.
Fajnie.
Powtarzam, forteca, tu Grabarz 3. Jak mnie zrozumiałeś?
Dobra, będzie dobrze.
Tu forteca.
Mam granatnik.
Czy ktoś mnie słyszy?
Zaraz zacznę tam nawalać.
Wchodzi na nasz pokład.
Widzę, że dużo ich.
Żołnierze wroga na pokładzie. Długo nie wytrzymają. Spróbujmy wylądować na pokładzie.
Kurde. Ładuj to. A, żem strzelił? Ty, jak tam daleko. Jeszcze dwa strzeliłem, ale nikogo nie trafiłem. Dobra, nic się nie stało. Okej, ja tu ładuję. Biorę zaraz amunicję.
Ale tu tego robactwa! Widzimy ich napką!
Skar oczywiście, tutaj M4. Albo nie, wezmę tą snajperkę, wiecie? Gdzieś tu są ładunki. Ładunki, ładunki, ładunki. Dobra, niech będzie granatnik jeszcze, albo nie. No dobra, granatnik. Lecimy. O, fuck.
Nie ma czasu!
Kurde. Nie no, ja zmieniam na ten drugi granatnik. Kurde, no zejdź flashu. Tylko jednego zabiłem z tylu strzałów? Bez jaj, jakie to jest niecelne.
Wow. Wylobuj. No fuck. Kurde. Dobra. Trochę tu po snajpie. Okej. <laughs> Spoko. NS po prostu. Wow! Chyba granatnik. Wow! To był granatnik. Ale chyba już leży. Fuck. Fuck! Znowu flash, nic nie widzę. Zdychaj! Kurde. Uff, dzień dobry. Muszę gwoździć ich. No znowu flash? Chyba ich zabiłem tym granatem. Tak, zabiłem ich. Dobra, na razie jest ok. What the fuck, co tam się dzieje? Wow! Grubo. No tam dwóch było, super, super. Na razie mi idzie całkiem nieźle. Obym nie padł. Za szybko. O. Nie tam. Nie tam. Nie, co jest? Gdzie ja mam ten granatnik? A tego granatnika już nie mam, lol. Fajnie. Dostał ładnie. No coś na górze tutaj jest? Kurde, dziadek. Znowu muszę ładować. No come on! No i na dole też są. Łapcie. A to nie to. Jakiś luj zwykły. Okej, lecimy dalej. O, jeszcze jeden. No kurde, surprise.
No dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Ty nawet nieźle mi idzie. Póki co. What the fuck? Grubo.
Dobra,
Ja pójdę górą. Da się iść górą? Kurde, nie da się. Okej. Nie. Nie! Co? W to strzeliłem, fuck. Zajebiście. Ty, no to było easy. Biegli jeden za drugim. O, jakieś ładunki. Może coś lepszego będzie. Stinger. A z tym mi dobrze idzie, więc...
uwaga, wroga.
Ło! Dobrze, że go wziąłem. Dobra, raz dostał. Teraz powinien zdechnąć. A, jest, bang! Suka ble. NS-y. Znaczy quick scope, sorry.
Pokład czysty!
Jest.
Garrison jest gdzieś w środku.
No i git, kurczę. Czekaj, przeładuję sobie tu wszystko.
Dokąd idziemy?
Na dół! Jeden poziom niżej.
Dobra, lecimy. Czyli tędy po schodach, dobra. A coś tam może będzie? Coś ciekawego? Może jakaś broń? Do odblokowania? Nie. Nic, dobra. Walić to.
Becker i Iris.
No, lecimy, lecimy.
Ostrożnie.
Okej.
Ano, lewo. Ja biorę korytarz.
Na gitesie, człowieku.
Szukaj dalej.
No i coś słyszę.
Czysty. Nikogo nie.
What the
Jest! Znów mało ci łba nie odstrzeliłem.
<laughs>
Dotarłeś. Grabarze wciąż górą. Ty w dupę. Myśleliśmy, że nie żyjesz.
No, trochę taki surprise.
Właśnie. A potem jak mnie zostawiliście...
Gdzie Jinche?
Się trochę zdziwiłem.
Co z nim?
Fajnie, że jesteś. Fajnie. A Jinche macie dobrze. Zaprowadzę was.
Sierżancie Pakowski, uchodźcy, co z nimi?
Żołnierze, zostańcie z nimi. My pójdziemy do izby chorych.
Pan przodem, sierżant.
Tu jest tylko jeden żołnierz, ziomek. Może się... Dobra, tędy, tak? No okej.
Uważasz na flanki!
Ej, Pak!
Dobra, spoko.
Co się stało w Singapurze? Myśleliśmy, że zginąłeś.
Zajebiście.
Chcieli mnie wyruchać, ale nie ma chuja.
<laughs>
O, i coś ci się język zaostrzył.
Może tu coś będzie? Nie ma.
Tak bywa, jak człowiek się 1000 metrów czołga przez ściek z dziurą w brzuchu. To teraz już wiesz, jak blisko jest stąd do piekła.
Okej. Ja pierwszy? To pierwszy. Okej. Dawać, dawać.
Rek, ty i ja. Atak synchroniczny. Otwórz drzwi.
Okej. Ładuję. Ładuję. Dobra. Gites majonez. Spoko loko. Słyszę tam jakiś fagasów. No, o kurde! Gites. No i gites.
Wszyscy zlikwidowani!
Jak tu ktoś biega. What?
Jesteśmy w drodze. Są ze mną grabarze.
Co się dzieje? Dobra, walić to. Do przodu, dawaj. Okej. Najsik.
Lepiej późno niż wcale, żołnierz. Musimy dotknąć zapach.
Jak zwykle.
Spokojnie, bardzo długo był pan nieprzytomny. Nie powinien pan nawet mówić.
Ej, tam cały czas się jakoś macha.
Głos to moja broń. Jeśli zamilknę, stanę się niczym.
我让你失望了，对不起。
Coś się...
是我的后腿。
Dobra. O, idą.
Przyszli po mnie od Changa.
Masz, weź to. Musimy cię stąd wyciągnąć.
Nie potrzebuję żadnej broni, kapitanie. Moi bracia mnie nie zabiją.
Może nie wyraziłem się jasno.
Jak on ma strzelać, jak on nic nie widzi?
Twoi bracia myślą, że nie żyjesz. Jesteś celem, tak jak my.
What the fuck?
Obiektem przeznaczonym do likwidacji.
A nie, ma jedno oko, dobra, dobra.
Więc muszą mnie zobaczyć.
Znaczy, osłonięte.
Przekonać się, że wciąż żyję. Wtedy zapomną o misji i złożą broń.
Czyli mamy ich wpuścić na ryzyk fizyk?
Tak.
To był żart. Irish Recker, pilnujcie drzwi.
Mówię serio. Jeśli zaczniemy walczyć, zginiemy.
No ty chyba chora jesteś.
Sam otwarty drzwi. Nie mogę ci na to pozwolić. Posłuchaj mnie. Oni od razu cię zabiją. Tylko te drzwi trzymają cię przy życiu.
Przy takich obrażeniach nie powinien nawet wstawać. Przeżył bardzo poważną traumę.
No chyba zwariował, ty. Mnie zabili tyle razy, a jego myśli, że przeżyje, no...
I już jestem martwy.
What the fuck?
Wy też! Jeśli się nie ujawnię, jeśli nie będę mógł mówić do braci bez strachu, to już przegrałem. Muszę wiedzieć, na czym stoję.
Otworz drzwi, sierżancie.
Ja muszę przejść. Okej.
喂，兄弟，你别骗了。如果你用意听，我会告诉你事情。Nie rób tego. Ani mi się waż.
już 把枪放下，już dobrze. 现在火了，我们要告诉其他人，现在火了。
Ty, grubo się z... Wow!
这是野火，还在地毯上面，是真的，现在火了，现在火了。
To co teraz?
<laughs> A jednak się udało.
No ale co teraz? Wokół nadal pełno chińskich żołnierzy.
What?
Poznali go.
Ej, to co teraz?
Wieść się rozniesie.
A to co?
Jezu, co to było? Z脏的兵力，Z wszystkich razem z nią.
What the fuck?
Powiemy?
Nic już nie zostało.
Nawet C4?
C4 akurat mamy dużo, ale co niby mamy z nim zrobić?
Dajcie mi łódź i jak najwięcej C4, ja to zrobię.
Chyba nie mówisz poważnie, Irish.
Nie. Jesteśmy bardzo poważni.
Dobra, pokaż.
Recker, Irish, chodźcie. Hanna, na pewno chcesz dołączyć?
金姐，你身体健康。
Ty, co tu się dzieje?
Ogień.
Oni chcą Allah Akbar zrobić chyba.
Słuchajcie wszyscy, przygotować mi łódź i załadować na nią C4. Pioruny. Bez gadania, zaraz tam będziemy.
No dobra.
To było niesamowite. Zawsze tak jest?
Zdarza mu się.
Na pewno nie jesteś jego żoną?
Związałam się z tym, co symbolizuje.
Dzień dobry. No mów coś.
Hanna, marzysz czasem, żeby było inaczej?
Pewnie. Oczywiście. Ale póki nie jest, nadal muszę walczyć.
Ale co tu się...
Jesteś w porządku, Hanna.
Okej.
No, to dla pana się żyć.
No i git.
Ty zostajesz, Pak?
Macie przeżyć. To rozkaz. Zrobi się, a wy nie dajcie zatonąć Walkirii.
Ty no...
Niedługo wróci.
What?
Ura!
Dobra. Dobra, czyli teraz będzie... Wow! No, jak się jedzie? Znaczy płynie. Dobra.
To prosta droga do piachu!
What? Gdzie jest ta? A tutaj jest. Kurde, jak nawalają. Jadymy, jadymy. Kurde.
Już blisko!
Forteca, Grabarz 3. Zbliżamy się do celu.
Napieprzaj, dobrze, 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 o tak o właśnie.
Odbiór. Forteca.
Kurde!
Pieprzony okręt wali nas jak sweter.
O kurde! Dziku!
Odbiór.
Wal do nich!
Czołem, forteca.
Dobrze! Strzelaj, strzelaj!
Zaczynamy!
Wow! <laughs> Widziałeś?
Naprzód, grabarze, do roboty! To nasz pieprzony dzień! Idziemy na całość.
What? Co się stało się?
W porządku.
Jest okej. Widzieliście? Pokazałem okej.
Tu nas nie widzą. Szykować się.
Dobra, podkładam. O, to dobry plan był. Spoko.
Trzymaj.
Będzie boom.
Irish.
Ty, fajne sprzęty.
Bez obaw. To niezawodny sprzęt.
Ta jasne.
Prosto ze Szwecji.
No to kamień spadł mi z serca.
<laughs> Okej. Strzel. What? Wow, ale dzik. I co teraz na spadochronie? A to helikopter, fuck. Dobra, ja tego nie zauważyłem. Albo sam? Nie, helikopter. Chyba.
Forteca, tu Grabarz 3. Jesteśmy na pozycji, możemy wysadzać. Jak wasz status, odbiór!
Ledwo się trzymamy! Ślijcie ich na dno!
Wysadzaj, Hanna!
Boom.
Czerwone! Coś jest nie tak! Brak połączenia! Recker!
Kurwa, daj mi to! Trzeba będzie zejść na dół!
Okej, wystarczy jedna osoba. Recker, masz jeszcze jakieś ładunki wybuchowe?
Ja pójdę.
Okej, daj mi go.
Nie będziesz ryzykować, Hanna! Jestem Irish, pamiętasz? Mam farta!
Ej, ale ja mam Nie
Daj mi to, dawaj!
Recker, codziennie ryzykuję życie dla mojego kraju.
chcę! Każdy ma przeżyć.
Daj mi ładunek.
Mój kraj potrzebuje cię żywej!
Nie.
Nie zejdziesz na dół, kropka! No dawaj, Recker!
No właśnie, nie.
My się tutaj kłócimy, a na
Dobra, wybieram mnie Irisha.
Recker, jak zapali się zielone, naciśniesz przycisk.
What?
Irish! Cholera!
Gotowe już można! Naciskaj, Recker, wysadzaj!
To go zabije!
Grabarze, kurwa! Wysadzajcie ten statek! Już!
Kurde. Kiepsko. Ale ona, nie wiem. Nie.
Zrobiliśmy, co było w naszej mocy. Irish nie zginął na marne.
Forteca tu Ogar, grabarze są już na pokładzie. Wracamy.
Tu ogar.
Brakuje nam jednej osoby, sir.
Ale kurczę.
Nic nie da się zrobić, musimy się wycofać. Cholera. Zrozumiano. Przywieźcie moich żołnierzy do domu.
Zajebista gra. Trochę szkoda Irisha, ale... Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Taka gra.
Kiedyś lubiłam wyprawę w góry. Ten spokój, prostota.
Miałem kiedyś wujka. Wujka Jaya. Nauczył mnie wszystkiego.
Niedługo Hardline, nie będę już słuchał tego. Spoko.
Myślałam, że jesteś miastowy.
Jak coś, to Hardline będzie w przeciągu 5 dni pierwszy odcinek.
Bo jestem. Ale mój wujek nie był.
Jeszcze raz dzięki.
Powiedzieć rolnik.
Muszę tylko zrobić intro do Hardline'a i będzie git.
Opuścić go
Jeszcze raz dzięki za oglądanie.
A gdzie jest teraz?
Nie ma go już wśród nas.
Na razie. Ale jeżeli chodzi o Battlefielda 4, musicie sami zagrać, bo naprawdę jest kozak.
A wiadomo. Miasto to kurwa nie poradzisz.
Jeszcze raz dzięki za oglądanie, dajcie lajka, suba.
Trzeba mieć co nie?
Siemano.
Dobrze wykorzystać.